Siemanko widzowie. Dzisiaj y, jesteśmy na serwerze SUBCRAFT Minecraft i ze mną jest Magnum.
Siema.
Y, dzisiaj będziemy po raz pierwszy nagrywać y, na Subcrafcie. I P to sybycyty kropka aternos kropka me. Teraz wam się tu wyświetli. I teraz jest aktualnie edycja Halloween. Teraz coś Magnum powie o tej edycji.
No, y, jest edycja Halloween i do piętnastego listopada będzie edycja Halloween i potem już nie będzie jej, bo już jest po Halloween, nie może być za długo. No i ogólnie spawn jest cały ozdobiony i będziemy grali survivala, także wbijajcie.
No i zapraszam do oglądania. I my lecimy właśnie gdzie Magnum?
Do y, wyjścia ze spawna, czyli do y, mury graniczne.
Tu jest taki, no, tu jest taki bardzo ładny mur zrobiony przez y, autora Magnuma, który... I tu mamy tabliczkę, że za czerwoną linią już przeciwnicy nas mogą bić. Na ten mur oczywiście każdy może wejść, nie tylko my. No i ogólnie idziemy i opuściliśmy spawn. Tam na spawnie jak wchodzicie, to tam zawsze macie jedzenie i T P.
Dobra, to może mamy już jakieś tam podstawowe ity.
Bo graliśmy, ale tak dla...
To chodź tu, chodź tu. Albo gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Tu, tu, prawo.
O, tu.
Bo na razie tu już mamy jakieś podstawowe, to może idźmy gdzieś dalej trochę od spawna.
No.
Żeby poszukać jakiegoś domku, w sensie, żeby zbudować jakiś domek.
No.
Dawaj po drzewach idziemy, chodź.
<laughs> e, ogólnie e, Magnum, ile e, dni temu albo tygodniu stworzyłeś ten serwer?
Enderman.
Mm, tydzień temu może. Znaczy zacząłem go budować już półtora tygodnia temu, teraz już yy, jest on jakby gotowy.
Oczywiście, żeby... Oczywiście tam jeszcze będzie, poproszę Magnuma, że, bo tam jest tak niekiedy, że niektórzy mogą się wkraść na konto, to musi zrobić ten register, hasło.
Ej, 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 domek jakiś.
Ej no.
Chodź tu. Opuszczony jakby. Patrz.
Nie, niezły opuszczony. <laughs>
W sensie taki okna ma powybijane w niektórych miejscach.
Oba, wbijamy z buta.
Dobra.
No, ogólnie jesteśmy w tym domku. Yy, było cięcie, ponieważ yy, była jakaś przerwa techniczna, bo ogólnie internet, internetu nam brakło i... Ale możemy się cieszyć, że jesteśmy znowu, więc tu, ej, tu w ogóle mamy łóżka, to może się prześpimy.
Już noc idzie. A i patrz w ogóle jak zarąbiście tu chłopie widać księżyc.
No.
Tam. Tam.
Jo.
Tam zachód słońca chłopie taki różowy w ogóle.
Ja mam, ja mam tak fajnie, ja mam takie kółko fajne.
Z drugiej strony.
Dobra, to idziemy, widzowie, spać. I
My.
pójdziemy sobie, może pójdziemy w tamtą stronę, Magnum.
Ale nie chcesz zostać w tym domku? O kurde, głodny jestem.
Ja bym chciał podróżować.
Dobra, to chodź. Mamy siekierkę. Żeby znaleźć jakieś ładniejsze miejsce.
No, yy,
Gdzie ty jesteś, kurde, zrobię ci zaraz służby.
tu.
Bo ja jadłem. No widzę cię.
Tu. Magnum. Magnum, ty yy, masz swój kanał nawet. Możecie do niego wbić, dać mu suba, łapkę pod filmikiem.
SUBCRAFT.
SUBCRAFT Minecraft. Pod koniec będzie wam tam się wyświetli, żeby zasubskrybować.
No.
Bo...
I na, na razie tu nic nie widzę.
No, że, że na razie nic ciekawego nie ma.
No.
Gdybyśmy mogli dom zrobić jakiś albo coś.
Sama woda jest.
Gdzie chcesz iść? Co chcesz robić?
Nie wiem, ja bym szukał wioski.
Aha. No dobra, to trochę może zająć, ale...
No. O, trzcina cukrowa. E, widzowie, lag serwera.
No.
Czemu tu są cztery?
Tego.
Czemu tu są cztery, widzowie?
No bo... No są. Nie wiem, ej. No a nie, no zawsze, no zawsze są chyba do czterech, nie?
Do trzech zawsze jest.
Do trzech. A!
No. Patrz, tam jest do trzech.
Widzicie, tu się dzieją dziwne rzeczy. Tu się dzieją dziwne rzeczy, wiesz, o co chodzi.
<laughs> A tu jest do trzech.
No. Mm.
Dobra, to widzowie, e, widzimy się, jak znajdziemy już wioskę. Widzowie, tak długo już szukamy, nie umiemy znaleźć tej wioski, co nie ma.
Ale patrz, patrz, ale jest ten. No, ale jest yy, portal jakiś.
Kawałek portalu. O, skrzynka.
Wodą, to jest jakieś w ogóle porąbane. Ej, no, daj. A ja też mam tą.
Masz resztę.
Ty też masz tą? Yy, motykę złotą?
Tak. Tak. Dobra, chodź może tu, bo tu jest, będzie płasko.
Dobra, idziemy, chodź. W tą stronę. Ej, dom, dom, wioska, wioska, Jezu.
Gdzie?
Tam, po tylu latach, Boże.
Jest! W końcu! W końcu, w końcu.
Dobra, ja, zapie ja zapieprzam szukać kowala. Jest kowal, wioska, wioska, znaleźć wioskę.
O, ja wiem, co zrobię.
Ej, nie gadaj, że... Co tu się dzieje? Lewitujący kościół. Ja nie mogę. Lewitujący dom. Jak już jest wioska, to jakaś nienormalna w ogóle.
No co?
Lewit... Ej, nie ma kowala chyba. O, golem. Nie, nie, ja się do niego nie chcę zrobić.
Ja zabijam go.
Gdzie jest?
Dobra, widzowie, zaraz to... O! Ile mam żelaza? Pięć żelaza! Pięknie.
Widzowie, mamy wioskę, let's go. Gdzie jest ten drugi golem? Widzowie, y, musimy iść spać.
I dobra, jestem, szukałem, że w, w ekwipunku yy, nie znalazłem czegoś, nieważne.
Musimy... O, jabłka znalazłem i ten.
Masz łóżko? O i chleb. Ale ja mam chleb, bo w tym domku tam było. Ej, ale nie masz, nie ma kowala chyba.
No, ja zabiłem tego golema i mam pięć żelaza.
O kurde. Pięć z golema? Jak się da?
No.
Nie mam. To idź już szukaj domku z łóżkiem.
Chodź może spać. Chodź może spać. Mam. Czekaj.
No idę, idę.
Tu będzie.
Kurde, a ja nie mam nigdzie łóżka.
Dobra, villager spadła.
No i dobra, rano już kończymy.
Ja już śpię. O.
Kurde, ej, no nigdzie nie ma łóżka. A dobra, już jest.
Widzę.
Dobra, znalazłem łóżko to.
Co tu się stało, że tu jest latający gościu?
Właśnie mówię. I dobra, kończymy powoli.
Musimy powoli, widzowie, kończyć.
Także zwierzę kościoła. Ja będę na dole.
Aha, czek, czek, czekam, żeby cię zabić. <laughs>
Ja, ja będę na dole.
Mam złote jabłko.
Gdzie ty jesteś? W którą, w, w którą ty stronę patrzysz?
Ja...
O tu, siłą.
O. No i widzowie, w takim stylu kończymy nasz pierwszy odcinek ze SUBCRAFT.
Dobra, no.
Więc
Jak będą trzy lajki.
jak będą trzy lajki, to będzie kolejny odcinek. No i pa pa!